A więc tak, siemano kolano, w kolejnym odcinku mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy prezentację moda Ursusa C330, a Was proszę, żebyście zostawili lajka pod tym filmem, bo zasięgi YouTube'owe są bardzo słabe i trzeba po prostu walczyć z tym algorytmem i zostawiać te łapki, no inaczej po prostu się nie da. Ten Ursus C330 trafia do Was, jest to mod Kacpra, macie link oczywiście w opisie od Kacpra do niego, także pobierajcie, cieszcie się tym modzikiem, wbijajcie do mnie na Instagrama mordeczki, bo ten wóz konny od Holigana z Autoload i z takie tam różne bajery Autoload, czyli wiecie, tam zbieranie belek, będzie wydany na 10,5 tysiąca osób i będzie konkurs u mnie na Instagramie też na 10,5 tysiąca osób. Tu jest jeszcze wóz konny, jak widzicie, z Autoload też. Także tak, a z takich ważniejszych informacji to jeszcze chciałem przekazać w tym filmie, żebyście nie pisali do mnie Heros, zrób takiego i takiego moda, bo ja tych modów nie robię, ja je tylko i wyłącznie prezentuję. Może też powiem, promuję, żeby jak najwięcej osób sobie pobierało i gdzieś tam sobie na nich grało. Nie piszcie do mnie z problemami, jak naprawić tego moda, jak naprawić tego, bo nie mam zielonego pojęcia o konwertowaniu, o przerabianiu, o edytowaniu, czy jakichś tam duperelach, jeżeli chodzi o mody. Także to taka uwaga, żeby to wiecie, dużo osób do mnie pisze, a ja nic wspólnego z tym nie mam. Dobra, tak wygląda ten ciągnik. Oczywiście to są różne konfiguracje, taka zwykła 30, jeżeli chodzi o wygląd, czerwona, bez żadnych naklejeczek, no, fajnie wygląda, no fajnie wygląda, kabina też jest taka postarzała. Oczywiście jeżeli chodzi o środek, to Wam odpalę, zobaczycie, przejedziemy się tak troszeczkę, żeby ten odcinek też długi nie był. No to tak, no co, no wciskam gaz, no to jak widzicie wszystko się rusza. Biegi, sprzęgło, hamulec, no gazu akurat tutaj nie ma, ale działa, <laughs> ale działa mordo. Także naprawdę, naprawdę mordeczko, fajna, fajna sprawa. No i co, no wskazóweczka też działa, jeżeli chodzi o otwieranie drzwi, to ja wątpię, że są otwierane, no tak jak widzę, nie są otwierane drzwiczki. Też chyba żadnego otwierania tutaj nie mamy, niech ona sobie pochodzi, jak widzicie ten cały komin się rusza, tutaj paseczki też się ruszają. Z takich ważniejszych rzeczy, no to chyba tyle, no, taki po prostu mod na chyba tych standardowych funkcjach farmingowych. Jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda mniej więcej w sklepie. A w sklepie to jest... Czekajcie, muszę to znaleźć, bo tych modów mam tak dużo, że się gubię. <laughs> Dobra, mamy taką wersję bez kabiny, taką 30. No, zwykła bez kabiny, która można sobie założyć. Mamy wersję z kabiną puszką. No, fajna sprawa. Mamy oczywiście wersję z tą kabiną, co ja mam, tylko bez tej tylnej plandeki. Mamy no taką kabina rurki to się nazywa i oczywiście plandeka. No i wersja bez kabiny. Wersja konfiguracyjna silnika C330 albo C330M, no to jeden koń Wam dochodzi mechaniczny. No oczywiście konsola ładowacza, to możecie sobie tam podczepić jaką tylko i wyłącznie chcecie. Także co? No tak wygląda, jeżeli chodzi o przedstawienie tego moda, taki szybki odcinek.
Najważniejsze rzeczy powiedziałem, wyrobiłem się tam w 4 minutki. Także co, pamiętajcie, żeby nie pisać do mnie odnośnie modów, bo ja się tym nie zajmuję. Kolejny raz to powtarzam i życzę mordo miłej gry na tym modzie. Kolejne mody gdzieś tam będą wydawane, jak autorzy będą do mnie pisać, że chcą ten mod, nie wiem, promować czy coś takiego, to będą mi podsyłać. Wbijajcie do mnie na live'y i dzięki za uwagę. Narka.